Więc jestem tu cały na biało, bo wczoraj dostaliśmy od Shimano Polska dwie paczki. Ja mniej więcej wiem, co jest w środku. Spodziewam się tam nowego XTR-a i mam nóż. Powiedziałbym japoński, ale nie, to nieprawda. To IKEA. Tak jak schodek, który jest w każdym domu. No i jeździliśmy już na XTR-ze. Byliśmy na tajnych dniach testowych, gdzie upalaliśmy trasy srebrnej. Szczerze mówiąc głównie D, ale za to kilka razy. I dzisiaj odbędziemy tutaj uroczyste ważenie, zanim w przyszłości zamontujemy tą grupę do własnego roweru, żeby ją upalać dłużej. Jeździliśmy do tej pory intensywnie na dwóch Meridach dużych na wersji Di2. Tu jest chyba wersja zwykła, ale jeszcze nie wiem. No widzicie, pudełka są zapakowane, tam są nawet jakieś kółka. Sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie. Mamy profesjonalną wagę do mierzenia, ważenia biżuterii. Mamy nie mniej profesjonalną wagę do ważenia kółek i rowerów do 15 kg. No, to się dzieje naprawdę. Macie to prawie na żywo, bo robimy to, ptaszki śpiewają 21 maja, a 4 czerwca jest premiera i wtedy zobaczycie ten film i wszystkie detale. Plus nasze pierwsze wrażenia z jazdy. Dostaliśmy cały worek tych części, jak widzicie. To, co ważne, generalnie obejrzyjcie sobie uważnie cały filmik, zajrzyjcie na stronę, tam macie dane techniczne i mnóstwo innych magicznych informacji, a nawet technicznych, ale to, co jest istotne, XTR, ten mechaniczny, który znacie do tej pory, czyli 9100, jest kompatybilny w bardzo dużym stopniu z tym nowym Di2. W związku z tym możecie kupić po prostu upgrade, czyli połączyć zębatkę starą, korbę, łańcuch z przerzutką tylną i manetkami i uzyskać system bezprzewodowy. Są nowe wersje, udoskonalone, jest i nowa korba, jest i nowy tryb, ale będą działać też z poprzednimi, co jest super. Ja dostałem taką kombinację, w tych szarych pudełkach jest najnowsza wersja, w tych niżej macie rzeczy, które są bardziej, że tak powiem, standardowe i dostępne już do tej pory, czyli na przykład tarcze hamulcowe, które dobrze znacie, czy łańcuchy, czy środek suportu. Skoncentruję się na tych nowych rzeczach. Je zważę. No oczywiście zaczynając od takich podstawowych typu przerzutka tylna. Mogliście widzieć jakieś przecieki w internecie. Myśmy bawili się już działającymi egzemplarzami, ale tak wygląda XTR, który będziecie może mogli kupić w sklepie.
To zawsze było dopracowane do granic możliwości. Jeśli ktoś Wam mówi, że Apple umie w unpacking, to XTR od dawna umie w pakowanie. Ja jeździłem na poprzednim XTR-ze Di2 długo, szczerze mówiąc naprawdę długo i to intensywnie, 2 razy 11. I gdyby najnowsza wersja 1 razy 12 była Di2, pewnie dalej bym jeździł. No bo Di2 zakładasz, działa, zapominasz. Nawet miał dwie tarcze z przodu, to to działało rewelacyjnie. Sam jestem ciekawy, jak będzie w tej wersji nie w elektryku, tylko w mechaniku, bo lubię XTR-a. Ale to nie jest test, to jest unpacking, to jest pokazywanie detali. Dobra, znajdę teraz przerzutkę tylną. Tadam! Dobra, zobaczmy, czy to da się wyjąć po ludzku. Da się. Mam nóż na wszelki wypadek, ten profesjonalny z Ikei. Cały zestaw nawet mamy w domu. Staram się tego nie zniszczyć, bo to ładne, nie? Uuuu. Tam jest coś w środku. Dobra, odłożę pudełko na profesjonalny schodek w takim razie. Zobaczmy, co tu jest. Proszę bardzo. Najnowsza przerzutka XTR-a. Co w przerzutce? Karbonowy wózek. Tutaj w środku jest nowy system w ogóle tłumika drgań. No to naprawdę jest, ja się nie wygłupiam, to tak mocno działa, bo są dwie sprężyny, które działają stopniowo. Chodzi o to, żeby była lepsza sprężystość, niezależnie od tego, na którym jest biegu. Całość jest płaska, trudniej to zepsuć, jak uderzycie. No i oczywiście bateria. I tu jest najlepszy bajer. Ja jeszcze nie umiem tego otwierać, no bo to jest takie nowe, że... O właśnie. Albo tak. Do środka wchodzi bateria, więc ta waga, którą mieliście do tej pory, była bez baterii. Zaraz też ją zważę. O tak. No, jest ładowarka. Znów jest po prostu zapakowana tak, że głowa mała. Dobra, najważniejsze. Kabelek jest USB-C, bez żadnych dziwnych wynalazków. No po prostu rewelacja. Czyli będziecie to mogli połączyć do czegokolwiek. Do waszego Androida albo iPhone'a.
No i w ogóle ładowarka wygląda śmiesznie, bo jak negatywne gniazdo w przerzutce. Czyli cyk, tu wchodzi bateria. Tu są zatrzaski, jak widać. Sygnalizacja ładowania. Proste. Ile się ładuje? Nie wiem, dowiem się z chęcią. Ile to waży? Też mogę pokazać. Kabelek jest nieistotny, nie? No bo mamy różne. Proszę. No ale na rowerze tego nie wozicie, tylko zostawicie w domu. No dobrze, biorę kolejną rzecz, pierwszą z brzegu, żebym ja wiedział, co to jest. O, manetka. Proszę Państwa. W ogóle manetki są dwie, jest inna, z tego co pamiętam, do wersji Di2 i zwykłej. Znaczy wersji do elektryka i nie do elektryka. No bo trochę inaczej to działa. Nie wszystkie funkcje są takie same. Naprawdę na wszelki wypadek sprawdźcie u nas na stronie, bo ja mam wszystkie dane techniczne teoretycznie, ale nie umiem tego jeszcze na pamięć. W dodatku jeździliśmy na elektryku, a tu mamy mechaniczny wariant. I o ile w elektryku mamy na przykład auto shift i free shift, to tych rzeczy po prostu nie ma w rowerze mechanicznym, więc sprawdźcie to koniecznie, sprawdźcie mnie. Co ważne, dobra, zważmy to, jeszcze chwilę powiem, zanim to z powrotem spakujemy do pudełka. Proszę bardzo. 3 jest. No i dobra, tutaj mamy wariant iSpec, czyli do wspólnej obejmy z hamulcami i mamy trzy przyciski. Taki, taki i ten trzeci programowalny jest, czyli można zmieniać funkcję. Wszystko w apce shimanowskiej, jak zwykle YouTube. I tu mamy fajne bajery. To wszystko jest regulowane. Widzicie śrubki, w związku z tym można ustawiać wygodnie, jak ma to być pod ręką, ergonomicznie. I to, co chyba mi się najbardziej podoba, podobało mi się też w elektryku, że tutaj to nie jest, to naśladuje mechaniczne manetki Shimano starszej generacji, czyli macie wyraźne wyczucie, o tak, a nie lekkie dotknięcie przycisku. Według mnie to jest lepsze niż przycisk, po prostu przycisk elektroniczny. Ja nie jestem fanem rozwiązania najnowszych manetek SRAMa, przyznam się, tak jest po prostu tych. Dobra, miałem zmyłkę małą.
Bo teoretycznie w szarych pudełkach miały być starsze komponenty, a w ciemnoszarych nowsze, ale tutaj widzę wyraźnie 9200 oznaczenie do najnowszej serii. Mam zębatkę. Jak zwykle XTR, po prostu się czuję, że jest lekkie, zanim to zważę. To jest w ogóle wersja 1051, tytany i tym podobne. Spróbujemy to w ogóle zważyć jakoś sensownie wszystko razem. Będę dorzucał magiczne rzeczy. Proszę, jest całość. Mieściło się? 367,7. No, wynik bardzo dobry. Teraz będzie korba. Taki mam plan. O, pedały poleciały. Dobra, nieważne. Ciągamy znowu. Może się nauczę otwierać te pudełka w końcu. Uuu. To chyba najbardziej charakterystyczny element nowej grupy. Proszę bardzo. Oczywiście znów wszystko jest tak zapakowane, że nie wiem, jak to wyjąć. Zaraz z tym powalczę. Jest. Dobra. Proszę bardzo. Co tu jest? Tu będzie korba. Tu druga strona. No to są chyba jakieś istotne elementy. Jak widać, pasujące do całości. A, to jest pewnie nakrętka do zębatki, bo jej nie ma tutaj w komplecie, widzicie? No i śruba na drugą stronę. Dobra, będziemy teraz układać i ważyć. W całości. Proszę bardzo. Spróbuję to ułożyć tak, żeby się zmieściło. I jest wszystko razem. Mamy korbę, brakuje jeszcze zębatki. Ta jest oczywiście do wyboru. Jest w ogóle napisane 28, 30, 32, 34, 36, 38, czyli od 28 do 38. To jest taka typowa 32. Zaraz, o dobra, wyławiam ją. Proszę bardzo, kolejny element. No tak to wygląda, proszę bardzo. Z tyłu podpisane, z przodu. No taka szara eminencja. Fajne to całkiem. Takie niepozorne, a ładne. Dobra, zważymy razem, a później zważymy jeszcze oddzielnie.
Do nowej grupy są i nowe pedalsony dopasowane. Ładne, nie? Zobaczmy to. Całość w ogóle taka... A! Tutaj w ogóle dostałem wersję enduro, żeby było ciekawiej. Mamy takie w domu, że tak powiem. Poprzednie. Aż sprawdzę później, czym to się różni. Z ciekawości. Dobra. Pomnożymy przez 2. Bierzemy hamulce. Także są nowe. Co tu się dzieje? Uuu. Zaraz powyciągam całość. To nie będzie łatwo zważyć. No dobrze, mamy wersję endurową całego napędu, choć Sławek Łukasik jeździ na trybie mniejszym, a my mieliśmy tutaj do 51, ale mamy i pasujące koła. Oczywiście enduro, nowy model, szerokie obręcze, karbonowe, jakby nie było. Dobra, wyciągam. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. No, proszę bardzo. 30 wewnętrzna. Oczywiście bębenek microspline. Spróbujemy to zważyć. W ogóle Shimano odchodzi od klasycznych konusów i kulek. Wchodzą stopniowo do wszystkich wersji praktycznie. Proszę, ten microspline. Do wszystkich wersji wchodzą łożyska maszynowe. No i mamy też, jak słyszycie, bardzo szybkie zasprzęglanie. Co słychać? Czekaj, nawet zrobię efekt specjalny. Rozbierzemy to, jak będzie okazja. Sorry, ale to się nie bardzo dało rozebrać po ludzku. Od razu jest bardzo szeroko 30 wewnętrzna, od razu fajne opaski i wentyl. No i zważę. To jest tylne kółeczko w wersji 29. WL W0 6280, tu jest napisane. Są dwie wersje, cross-country'owa i ta endurowa. Dobra. Niemiecka waga, profesjonalna 00. Spójrzmy, co nam pokaże. Oczywiście się przechyliła nie w tą stronę. I 960 gramów, niecałe. Teraz będzie drugie kółko do tego. No i mamy przednie kółko, asymetryczna konstrukcja, w ogóle taki fajny duży napis jest, nie wiem, czy widzicie tutaj, XTR. No i ważymy przednie. Spróbujmy to zrobić.
840, czyli niecałe dwa koła w całości, 1800 coś tam. Sprawdzę później, jak podaje Shimano, jaką wagę. W każdym razie tu jest waga od razu i z opaskami. Tego się akurat nie wyciąga. Ja to muszę wszystko od razu spróbować zepsuć. Nie, no nie udało mi się. No ładne. Wszystkie wagi sprawdzicie konkretnie na stronie, a Was zapraszam do pierwszych wrażeń z jazdy. Cześć, tu Grzesiek. Jesteśmy dzisiaj znów w naszym leśnym studio w Srebrnej Górze. Na ściśle tajnym spotkaniu świeżych użytkowników nowego XTR-a Di2. Jesteśmy tu przedpremierowo. Shimano Polska zorganizowało dla mediów dokładnie 6 sztuk testy nowego sprzętu. Mamy nowego XTR-a w dwóch wersjach, do elektryków i zwykłego. No i męczymy go przez parę godzin. Jestem tutaj, żeby Wam o tym powiedzieć, jakie są pierwsze wrażenia. To nie jest test, no bo kilka godzin to żaden test. Tylko influencer może coś takiego powiedzieć, że to test. Jest fajnie. Powiedzmy sobie szczerze, w tej chwili w ogóle osprzęt nowy, nowej generacji zwykle działa dobrze, no ale wszyscy czekaliśmy na XTR-a. I w końcu jest. Bezprzewodowy, 1x12 albo 1x11 i Di2. W końcu mamy nową generację XTR-a, która godnie może konkurować z SRAMem Accessem. Tutaj mamy akurat wersję elektryczną, która ma kabelek do tylnej przerzutki, no bo to jest sensowne. Macie podłączone do głównej baterii, nie musicie ładować tego oddzielnie. Mamy manetkę, w której są dwie bateryjki, pastylki z tego co pamiętam. No i macie komunikację między tymi komponentami. Ale w wersji zupełnie bezprzewodowej macie baterię, która wkłada się do wnętrza przerzutki tylnej i znów mamy rozwiązanie podobne jak w SRAMie, konkurencyjne, ale własne shimanowskie. Co teraz najważniejsze? 1x12 albo 1x11 z Linkglide'em. Dwie różne zębatki tylne do tego. Wersja tak jak do tej pory 10,51 albo 9,45, wtedy z mniejszą korbą. No i dwie korby standardowo, powiedzmy taka 32 albo 28. Możecie zminiaturyzować napęd, tak jak kiedyś był zminiaturyzowany Suntoura, to była pierwsza firma, która w to weszła.
A możecie zostawić taki, jak znacie do tej pory, bo jeszcze coś. Nowy XTR jest kompatybilny z innymi komponentami Shimano. To znaczy, jeżeli mieliście do tej pory mechanicznego XTR-a, to możecie dokupić tylko manetkę, przerzutkę tylną i to będzie działało, co mi bardzo się podoba. Co prawda jest też nowy tryb, który ma jeszcze bardziej udoskonalone funkcje działania, ale z poprzednim to będzie też działało, więc ta opcja upgrade'u, no to szczerze mówiąc jest to rewelacja. Najważniejsza w tym wszystkim chyba jest przerzutka. Tu akurat Wam korby nie pokażę, obgramy rower inny, w którym mamy tą nową korbę XTR-ową. Przerzutka przypomina starą i nie przypomina. W tej akurat nie ma centralnego akumulatora, jest kabelek, ale zasada działania jest ta sama. Macie nie włączane, wyłączane sprzęgło, a tak naprawdę tłumik drgań, ale dwustopniową sprężynę. Dwie sprężyny, jedna w drugim, które w tej chwili pełnią funkcję tego hamulca, który naciąga wózek. Wózek w XTR-ze jest z jednej strony karbonowy, z drugiej aluminiowy, co ma obniżyć masę. Do tego zmieniono opasanie samej zębatki, jakby łańcuch otula ją mocniej, co znów ma sprawiać, że wszystko będzie działało sprawnie, nie będzie spadało. Latamy tu trochę w srebrnej i przyznam, że zero problemów pod tym względem, jeśli chodzi o trzymanie łańcucha. No i jeszcze jest manetka. Manetka, czy będzie to wersja do elektryka, czy zwykła, bo tak jak już dostrzegacie, są dwie wersje, jest taka sama. W XTR-ze Di2 mamy pełną regulację, dźwignie regulują się oddzielnie ustawienie. Zmiana się odbywa w ten sposób, dokładnie kciuczkiem. Tu jest dodatkowy przycisk, fajnie. Ten przycisk służy do zmiany funkcji. Można go przypisać w apce. Na przykład możecie zmienić z automatu, bo ja tu mam automat w tej chwili, Free Shift i Auto Shift, na manuala na przykład, ale możecie przypisać inne rzeczy, podobno można na przykład obsługiwać Garmina. No i jeszcze coś. Mamy tylną przerzutkę w różnych wersjach, czyli zwykłą i do elektryka. Mamy przerzutkę mechaniczną z długim wózkiem i ze średnim wózkiem, czyli do różnych zębatek 10,51, 9,45. Mamy różne korby, których tu jeszcze nie pokazuję, bo te elektryka, one są do rowerów mechanicznych. No i mamy hamulce. I to też są nowe hamulce. To jest wersja Trail, czyli ta większa.
Co zresztą widać, tu jest zupełnie nowa konstrukcja, powiększono wszystko co możliwe. Hamulec jest czterotłoczkowy. Dalej mamy jednak też do wyboru poprzednią wersję XC klamek i tą nową wersję możecie też kombinować z trzema tłoczkami albo z dwoma. Generalnie te wszystkie dźwignie i hamulce są ze sobą kompatybilne. Chyba największa ciekawostka, zmieniono płyn w środku, dalej jest mineral, ale nazwano to ładnie low viscosity, czyli o mniejszej gęstości, który generalnie ma lepiej się sprawować w różnych warunkach temperaturowych, jak rozumiem, nie przegrzewać się i tym podobne. I teraz to powiem. My mamy tutaj dość ciężki rower, nie latamy jakoś strasznie, no ale hamulce są ultra stabilne termicznie. Czy będą termicznie stabilne także w wysokich górach? Nie wiem, skąd mam wiedzieć, jeszcze nie jeździłem. Z chęcią to sprawdzę, bo na razie ja nie jestem fanem z hamulców Shimano Super. Tu wszystko działa i to działa bez problemu. I co lubię? Uważam, że to jest przyszłość, bo ten XTR, i tu mam, jeździłem go w manualu i też w automacie. Uważam, że jak ktoś raz spróbuje roweru w automacie tego typu, działającego z free shiftem i auto shiftem, nie będzie chciał niczego innego. To zupełnie tak jak z samochodem nowoczesnym, który w automacie działa lepiej. Ja wiem, chcielibyście mieć Porszawkę z lat 70., ja też, ale bądźmy szczerzy. Nowa Porszawka też jeździ całkiem fajnie, nie? Nawet wygląda podobnie. Więc XTR Di2, zajrzyjcie na naszą stronę, tam jest więcej detali. No i powiedzcie, jak wam się podoba. Jak wam się podoba w ogóle nowy design tego XTR-a? Bo tak jest błyszcząco, fajnie, nie?